Cześć, cześć człowieki! Przed obejrzeniem tego prześwietnego odcinka, drugiego odcinka w drugim sezonie Krainy Króla, serdecznie was zapraszam na dzisiejszego live'a u Sida. Wszystkie linki w opisie, słuchajcie, wydarzy się tam coś niesamowitego. A jeśli chcecie się dowiedzieć szczegółów, koniecznie oglądajcie ten odcinek. Tak więc widzimy się dziś na live'ie, trzymajcie się, pa pa! <laughs> Julian Głopką, co trzymajcie się, zapraszam do oglądania, a nie teraz oglądajcie odcinek. I zostawcie łapkę i wpadnijcie na live'a, cześć! No znowu cześć, no głuptasie, no przecież się nie żegnasz, tylko jest odcinek. Dobra, intro. Witam was bardzo serdecznie, człowieki, z tej strony Julian, ukochany was król Julian, witam was w drugim odcinku Krainy Króla. Dokładnie tak, jesteśmy w Krainie Króla, to znaczy, to nie jest Kraina Króla, tylko to jest coś dziwnego, proszę państwa. Człowieki, mówiliście, żebym szedł na południową północ i tak też zrobiłem, ale bowiem mądry jestem. I znalazłem coś takiego. Jakieś, nie wiem, no takie kloce, wieżowce to się wydają. Jestem na drodze w ogóle. Wiecie, warto chodzić po przejściu dla pieszych, pamiętajcie o tym. Idziemy sobie chodniczkiem. Za bardzo nie wiem, kurczę, gdzie jestem, a tym bardziej mnie denerwuje to, że dalej nie mogłem spotkać moich przyjaciół, no. Sid, Kajko, a reszty to chyba nie kojarzę. No tam jest Gibi, Skach, no kurczę, a reszta gdzie jest? Nie, bez krępacji, jeszcze mamy trochę czasu i może jakoś ogarniemy. Patrzcie, woda. Jaka piękna woda, w ogóle doszedłem do jakiegoś miasta, to jest jakieś ogromne miasto. Nie za bardzo wiem, o co chodzi, tak szczerze mówiąc. Mój statek powietrzny się rozbił o jeden zwiezowiec. Zwiezowiec, tak się mówi? Tak, o jeden zwiezowiec. I kurczę, no muszę teraz iść z buta wjechać, ale w sumie jest spoko, bo... Co to jest? Cap out. To o kępach trawy tutaj piszą. Hehe, he. Człowieki! Człowieki, witaj! Cześć, tu jestem, halo. Halo. Ale kto? Julian! Julian jestem! Ale kto? Julian! Ale kto? Julian! Ja? No ja, tak, to ja. Masz pani kasę? Czyżbym się, nie wiem, do jakiegoś kina dodzwonił albo coś? Dodzwonił, coś przyszedłeś, Julian. Ja. Ale kto? No ja! Czy ja przyszedłem? Ale kto? Ja! Ja. No ja! A idź pani, nie dogadam się z panią. W ogóle ty tutaj chyba jacyś filmowcy normalnie pracują. Michał. Minewood. A... O Boże.
To ja jestem w tym Hollywood, słuchajcie, już się skapnąłem. Wejdźmy w to miasto tak boczną ścieżką, żeby nie zostać przynajmniej przypadkiem przez jakiegoś ochroniarza wyrzuconym. W ogóle hotel Wladimir, fajnie. A to co? What the fuck? Wcale tego nie zepsułem, przepraszam wszystkich, którzy to widzą. O Jezu, co ja robię? W ogóle. Iga. Zostaw ten śmietnik, Jolek. Przepraszam panią, jeśli panią zdenerwowałem. Ej! Nie, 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 nie dotykaj. A to co? Nie, wie pan... Ała! Ty, jak ona bije! Se muszę zakopać. No to pięknie. Ratunko! Halo! No nie wierzę w to, no.
Tam, taram, taram.
Wpadłem w jakąś... O!
Co to za jęki? Co za jęki?
Dzięki, ty jesteś jękiem, człowieku!
Zaraz. Jezus. Pani babciu, spokojnie. Proszę nie dotykać mnie. Ja jestem bardzo grzeczny.
To nie babcia...
Ja rozumiem, że pani się denerwuje.
Ej, no Boże, no.
Co to jest?
No to ja, cześć!
Co za dziura?
Kim jesteś?
Jezus, znowu jakieś zwierzaki kopią. Ja Jezus, no i gdzie ja mam trutkę? Nie mam trutki przy sobie.
Ej, spróbuj trutkę, chyba nie wiesz, kim jestem.
Ej, ty coś mówisz? O ty.
Nie wiesz, kim jestem chyba.
A on coś gada, jakie dziwne stworzenie. <laughs> Dobra.
Ej,
Czy ty umiesz? Co ty umiesz? No.
Wszystko umiem, twoim królem jestem, jeszcze o tym nie wiesz, ale weź mi rzuć dirta.
Jesteś królem?
Tak, rzuć dirta.
Dobra, akurat tak się zdarzyło, że mam trochę kupy, więc możesz się podsadzić, proszę bardzo.
No co za typ. Jeszcze mnie kopą obrzucił.
Bloki kupy, proszę dla ciebie, zwierzaku.
No cześć.
Okej, dobra, wiesz co?
A, weź tą babę ode mnie najpierw.
Uważaj, uważaj. O, pani babciu, idziemy stąd, idziemy stąd. Ona jest po prostu, to jest znerwicowana kobieta, musimy stąd po prostu odejść. Chodź, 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 chodź.
Przepraszam, przepraszam. <laughs> Ej, ej.
Chodź, zwierzaku, chodź. Słuchaj, a co ty jesz? Bo ja nie wiem, czy mogę utrzymać takie zwierzę. Co ty jesz?
<clears throat> Nie gadam z tobą.
Kupę zjesz, czy nie zjesz? Bo tutaj się kupę kopie, to może...
Nie gadam z tobą.
Nie? Hej, hej, już, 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 przepraszam, dobra, już, już.
Nie wiesz, kim jestem chyba, człowieku. W ogóle kim ty jesteś?
Kim, to powiedz mi, kim jesteś?
Najpierw ty się przedstawiasz.
No ja jestem Shio. Mieszkam sobie tutaj.
A ja jestem słynny król Julian, nie wiem, czy kojarzysz.
Słynny król Alien? Co to jest? Nie, nie słyszałem.
Julian, ty...
Król Alien, tak?
Boże, nie, nie, bogowie, proszę.
Król Alien, dobra, okej. Ale jesteś kosmitą, tak? Król Alien, o to chodzi? Nie, nie, nie?
Tak, tak. I jestem twoim królem, wiesz, o co chodzi?
A! Jesteś moim królem. A, czyli ty jesteś tym... Ja słyszałem tą legendę. Ja słyszałem legendę o królu, który ma przybyć z niebios. Czyli ty jesteś pewnie ten król Alien, tak? To ty?
Tak, jestem z nieba, tak, chodź za mną. To znaczy, nie chodź za mną, tylko powiedz mi, gdzie ja jestem w ogóle, co to za miejsce?
A, no to wszystko jasne.
Bo ja się rozbiłem.
Dobrze, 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 ale wracając do zwierzaka, bo ja nie wiem, co ja mam... Co ty jesz?
Ja se dam radę, nie martw się, mam stejki.
A, no dobra, to świetnie, to chodź sobie ze mną. Zobacz, tutaj jesteśmy pod hotelem Wladimir, do którego raczej nie dobrze było, żebyś nie przychodził.
A powiedz mi...
Chociaż... A, już dobra. No.
Ty SEO, tak? SEO. Słuchaj, co to za miejsce, tak by the way?
No, no.
To jest, proszę cię bardzo, Minewood, czyli nasze małe miasteczko, w którym będziesz, znaczy nie wiem, czy będziesz, bo ty w sumie jesteś zwierzakiem, to nie wiem, czy się kwalifikujesz, ale są tutaj różni sławni aktorzy, więc będziesz musiał się pilnować, żeby tu, wiesz, komuś nie napluć na buty czy coś takiego. Czaisz?
A, to wiem, no dobrze, to ja takie miasto chcę przejąć w sumie.
No.
Dobra, to chodź.
No to świetnie, jak przejąć?
No bo jestem królem.
Czy ty coś... A, no tak, król Alien, dobra, już kojarzę, dobra. Jak się...
Tam ktoś jest, zobacz ty.
Tu się jakoś trawsko zarosło. Kto jest?
No tam.
A, no tak, to jest nasz lokalny policjant Twist. Możesz się z nim przywitać i pogadać, proszę cię bardzo.
Cześć, policjant Twist. Patrolał mnie ty.
On za bardzo nie jest rozmowny, wiesz, bo on trochę jest zestresowany. A może, wiesz, pacnij go łapką, może zacznie mówić coś, bo ja nie wiem.
Be, ty, nie da się.
Nie działa, dobra, chodź dalej w takim razie. No, on, mówię, znerwicowany jest taki strasznie. Tutaj są szopy, w których będą mieszkały różne osoby, więc na razie nikt tam nikt nie mieszka.
A ja mogę tu zamieszkać, bo ja w sumie jestem bezdomny w tym momencie.
Powiem ci więcej, na pewno będziesz mieszkał w tej ruderze, jeżeli tu zostaniesz, chyba że znajdzie się jakaś buda, bo nie wiem, czy jest jakaś buda.
Aha, aha, dobra. To ja...
No, także spoko, coś się znajdzie, nie ma problemu. Gdzie ty zniknąłeś?
Także spoko, tak? Myślisz, że to spoko jest? Że ja w budzie będę mieszkał.
Gdzie ty zniknąłeś? Zniknął, a tam jest!
Nieważne.
O Jezu, zwierzak taki mały, że się schował.
Ale to kurde, no...
Słuchaj, ja nie wiem, no...
Denerwuje mnie.
Ja przepraszam, chodź, chodź, proszę cię, chodź, zapomniałem, król Alien, już, dobra, już pamiętam.
Tak, słuchaj. Słuchaj, Sia.
No.
Bo ja mam jeszcze takie pytanie, ty może znasz Sida Leniwca?
Sid Leniwiec, no tak, znam, jest tutaj taki, no.
Serio go znasz? Gdzie on jest?
No właśnie ciężko jest go obecnie znaleźć, bo wiesz, wszyscy się rozbiegli jak nie wiem, jak to się mówi nawet, jak rozszaleli po prostu się i rozbiegli się.
Jak oszałało, oszałało.
Oszałało się i rozbiegli się po prostu, masakra była jakaś.
A to oni są w tym mieście, tak? Dobrze rozumiem?
Tak, gdzieś tutaj są, tak.
Aha, a wiesz, że ta pani w ogóle... Nie mogłem się z nią dogadać.
No to jest pani Lucynka, ona za bardzo nie kontaktuje, więc...
Cześć, Lucynka. Ja. No widzisz?
No ona nie za bardzo rozumie, wiesz, więc lepiej ją zostawić po prostu, ale ja ci wyjaśnię do końca, o co tu chodzi, bo zobacz.
Ideolo. No.
Tutaj będziemy kręcili filmy, będziemy kręcili fajne filmy i są tutaj reżyserzy, i są aktorzy, czaisz?
Wow.
O, idzie policjant Twist.
I pan policjant. <laughs>
Lepiej zejść mu z drogi, bo on trochę wściekły jest czasami i może kogoś uderzyć. Więc, o, tu jakiś pan przyszedł.
A to co?
To jest, nie wiem, to jest chyba jakiś reporter chyba jest, wiesz?
To to.
To niebezpiecznie wygląda.
Widzę, ma kamerę. O, to kręć mnie ty, patałachu. Człowieku.
On chyba...
Kręć mi dupę.
W każdym razie jest tutaj dwóch producentów, słuchaj mnie. Jest dwóch producentów, zaraz pokażę ci tutaj barkę, którzy wydają filmy i będziemy musieli się zgłosić do jednego z nich, żeby właśnie film, proszę cię bardzo, nakręcić.
Wow. A to ja też będę kręcił te filmy, tak?
No nie wiem właściwie, no musisz się dołączyć do jakiejś drużyny, no.
No chcę, bo ja umiem. No.
A, umiesz kręcić. A, no to pewnie będziesz, no jak umiesz, to... A ty jesteś jakiś sławnym...
Widzisz, jestem...
A, Kapitan Alien, no tak, pamiętam. Nie kapitan, król.
<clears throat> Tak, no.
<laughs> Król Alien. Król Alien, dobra, okej, niech będzie, dobra. No, także tutaj możesz sobie kupić jakieś żarcie, ale na razie nie tykaj, więc chodź stąd, proszę cię bardzo. No, także widzisz, takie to są właśnie te klimaty.
Aha.
No i co ja mam teraz z tą zrobić? Szukasz jakiegoś... Czego ty szukasz teraz?
No, nie wiem czego są. No Sida szukam. Weź mi dorać, ty.
A, no...
Słuchaj, gdzie ty możesz... Ja nie wiem, gdzie on jest.
Bądź Morisem może, co?
Wszyscy się pogubili. Jakim? Co to jest Morris?
To jest alien taki, następca mój, aliena, czyli mnie.
Następca króla Aliena.
Tak, no, dokładnie. Chcesz być moim następcą? No chcesz?
Następca! A, czyli masz...
Chcesz być królem?
Królem, no w sumie, ale masz jakieś królestwo?
Dobra, nie, to nie, dobra.
Ej, a masz jakieś królestwo w ogóle?
No, jak widzisz, zaprowadzasz mnie po nim.
No jak? Ale to jest... Nie, to jest Minewood, a ty jesteś z nieba przyszedłeś, tak?
No tak.
No to w niebie masz to królestwo, tak?
Nie, tutaj.
No jak? A, no dobra, nie rozumiem kompletnie, nie dogadamy się chyba, ale dobra, nie wiem, gdzie ty biegniesz.
Weź mi dom, weź mi coś, jakąś chatę daj.
Dobra, słuchaj, ja mam pomysł. Ty jesteś podejrzany trochę, podejrzany jesteś.
No, chata. Co?
Wejdź sobie tutaj, tutaj jest pani Celinka, ona bardzo dobrze dyskutuje.
Ty chyba. O, witam. No.
No, pogadaj sobie z Celinką, a ja
A ty co? Załatwisz mi dom, tak? W tym czasie.
no tak.
Jest!
Znaczy wiesz, sokowirówka mi się też zacięła, muszę iść.
Dobra. Aha.
Co to było w ogóle?
<laughs> Ale miły pan. Witaj. Chętnie. Czyli mogę tu zamieszkać, tak? Tylko dla Kajko? Nie, bo ja też chcę. A to tu Kajko też jest. O to świetnie. Nie bardzo rozumiem, Jolek. Jak to nie rozumiesz ty? To ja tu zamieszkam, okej? Nie bardzo rozumiem. Tylko dla Kajko. A, chcę, żebyś powiedziała chętnie. Tylko dla Kajko, tylko... No, a, chętnie, a dobra, dziękuję. Ja sobie tu zamieszkam, ludzie. Pani Celinka robi mi kolację, bo słońce zachodzi. A was zapraszam serdecznie na dzisiejszego live'a. Wszystkie linki w opisie i mam nadzieję, że będziecie. Koniecznie. Start o godzinie 18. Bądźcie wszyscy. Ja też będę. Cześć.